Kolega opowiedział mi o trailerze Gromdy. Ponoć ocieka gangsterskim klimatem. Patrzcie, jaki to paradoks, że MMA-VIP, organizacja freakowo-rozrywkowo-sportowa, w której przyprawia się taką otoczkę gangsterską, a tu niby takie groźne, ostre walki na gołe pięści, a sami muszą sobie ten gangsterski klimat tworzyć. A ja mam taki pomysł. Co byście powiedzieli, jakby mistrz MMA-VIP Michał Pasternak zmierzył się z mistrzem Gromdy Wasylem i włodarze Gromdy, czyli Grabowski i Borek Rozporek, zmierzyli się z włodarzem MMA-VIP, czyli ze mną. Co wy na to?